Wracają z powrotem. Dziękujemy Ci, Panie Boże, jeszcze raz. A teraz dziękuję moim juhasom. Juhasom u nas się mówi owczarzom. Za to, że przez wakacje mogli, mogli hasać, bawić się, a oni pomagali, paśli, świątek, piątek, deszcz, słońce, cały czas byli przy łowcach, byli ze mną. Dziękuję wam, holcy. Dziękujemy, dziękuję jeszcze tym moim nowym pomocnikom Zbyszkowi i pomocnicy też, Patrycji, co w ostatnim czasie też mi pomagali. Dziękuję bardzo. Bóg zapłać.
Brawo, brawo.
A szanowni Państwo, przyjmujemy do swojej społeczności owczarskiej nowego, nowego owczarza. Marian Puj. Zaklaskajcie mu. I dostał tą ciupagę i zobowiązuje się co? Pomagać, chronić, bronić sałaszu, naszego sałaszu i tradycję, jako była, żeby nie zginęła. A teraz jeszcze chcę podziękować społecznikowi i wielkiemu przyjacielowi naszemu, kultury naszej. On tu jest z nami, on tu fotografuje, Jasiu Stefek. Dziękujemy Ci okropnie. Ty się nie możesz chwalić tym, żeś zabył. Ale tu masz od nas na pamiątkę, żebyś się nie zrażał, pomogał nie tylko naszym, no, ale wszystkim, co lubią tradycję.
Dzięki, Henku.
A tu do tego, żebyś, żebyś mógł, to jest gwarancja trzydzieści sześć miesięcy.
Chcesz zagrać?
trzydzieści sześć miesięcy i tym się posilej i pomogę. Bóg zapłać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję wam wszystkim, coście przyszli. Co chcecie z nami to, to kontynuować, kultywować. Bardzo dziękuję wszystkim.
Nie, nie ryzykujesz?
Zapraszam.
Wszystkie. Myślę, że każdy coś czegoś skosztuje. Jakieś rzeczy owczarskie, jakieś rzeczy tradycyjne. Wszystkich zapraszam. Nawet pana Bączka, który tam z tyłu gdzieś się ukrywa. A pięknie witam naszych przyjacieli z Nytku.
Brawo, brawo.
Owczarzy. I myślę, że w przyszłym roku, jak Bozia do, to będzie więcej ciupak. Będzie można więcej ciupak tu rozdać. Bardzo pięknie Was witamy i zapraszamy na poczęstną. Proszę bardzo.